Polskie Radio Kielce przedstawia słuchowisko Krew i żelazo. W roli głównej Paweł Deląg. Przenosimy się w lata 40. XIX wieku do fabryki w Maleńcu, której właścicielem jest przebywający w Paryżu diaboliczny Tadeusz Bocheński. Usprawnieniem pracy fabryk ma się zająć inżynier Jacek Lipski. Fabryka skrywa wiele tajemnic, a największą przygotował dla Jacka jej właściciel.
Drogi Janie, nie mogę ci wszystkiego wyjawić, co było moim udziałem. Wiedz jednak, że każdego dnia poddawani jesteśmy próbie. Czy ją szczęśliwie przejdziemy, nie od naszej natury zależy, ale od wiary i gotowości do wszelkiego poświęcenia. Bo kiedy już wszystko stracone, kiedy żadnej nie ma możliwości, to nasza siła wewnętrzna zadecydować może o powodzeniu. Twój Jacek.
Już jesteśmy na miejscu, panie zawiadowco. Przed nami cmentarz w Lipie.
Osobliwe miejsce na spotkanie wybrała panna Bocheńska.
No, miała zapewne ku temu powód. O, już są nasze panie. Katarzyna powozi. <laughs>
Dzień dobry, panie Lipski.
A witam, drogie panie. Wymowne miejsce na nasze spotkanie, panno Bocheńska.
Dla naszej rozmowy najodpowiedniejsze. Katarzyno, zostań tu z panem Kierą. My z panem zawiadowcą mamy do pomówienia na osobności.
Dobrze, Anno, nie zapomnij proszę o kwiatach.
Ja je poniosę.
Dziękuję. To róże z ogrodu mojej matki i ulubione kwiaty mojego papy.
Piękne i wonne.
Proszę za mną, panie Jacku.
Cmentarz niemały i widać, że stary.
Tak. Wielu zacnych i zasłużonych dla okolicy tu spoczywa.
A ta mogiła?
Papa mi opowiadał, że w niej chłopi leżą, którzy za Kościuszką poszli i w okolicy poginęli. O, już jesteśmy na miejscu.
A kogo to grób? Pomnik na nim niezwykle okazały.
Wykonał go jeden z najlepszych rzeźbiarzy.
Ten, kto pod nim leży, musiał być wyjątkową osobą.
W tym się pan nie myli.
Nie widzę tutaj jednak żadnej inskrypcji, ale zaraz. Tu coś w kamieniu jest wypisane. Labor omnia victi. To po łacinie.
Praca wszystko zwycięża.
I cóż to ma znaczyć?
Ni mniej, ni więcej to, że każdą trudność pokonać można ciężką pracą.
I ja jestem tego zdania.
Więc zgodziłby się pan z moim papą. Proszę podać mi kwiaty, panie Lipski.
A cóż to, jakiś krewny Bocheński w tym grobie spoczywa?
Niczego się pan nie domyśla, panie Jacku? Proszę spojrzeć. Tam, w dole pomnika.
Tak, widzę coś tu wryto. To jakiś order. Ależ tak, to Legia Honorowa.
Proszę mu się dokładniej przyjrzeć.
Jest tu coś jeszcze, dwie litery na ramionach krzyża, to zdaje się T, a dalej B.
Nic to panu nie podpowiada?
Tadeusz Bocheński?
Tak, panie Lipski. To grób mojego papy.
Ale jakże to? To pan Bocheński nie żyje? Nie, to nie może być prawda.
Panie Lipski.
Nie, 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 nie. Ja nigdy w to nie uwierzę, nie!
Jacku! Dość. Panie majstrze! Katarzyno! Poznał prawdę.
Ta nie jednego by powaliła.
Proszę mi wybaczyć. Człowiek nie wszystko potrafi znieść.
Najtrudniej prawdę.
Nie, panno Bocheńska. Najtrudniej kłamstwo, którym mnie karmiono.
Proszę mi wierzyć, były ku temu ważne powody.
Nikt tu pana nie chciał oszukać, panie zawiadowco.
Czas najwyższy, panie Jacku, bym wszystko panu wyjaśniła.
Ja tak uważam.
Proszę więc mnie wysłuchać. Było to 3 lata przed pańskim przybyciem.
I ja dobrze wszystko pamiętam.
A więc papa pracował jak zwykle w swoim gabinecie. Nad czym? Tego wtedy nie wiedziałam, ale z wieloma korespondował osobami, a pocztylion stałym był u nas gościem.
Ileż to papieru i atramentu pan Bocheński codziennie zużywał.
Były tygodnie, że nikt go nie odwiedził, w innych zaś codziennie ktoś do nas zajeżdżał.
Pan Bocheński zamykał się wtedy z gośćmi w fabrykach, ale co tam z nimi robił, nikt tego nie wiedział.
Pewnego dnia papę odwiedził młody człowiek.
Pamiętam go, niski, z wąsem.
Papa przyjął go jak innych. Obaj dyskutowali do późna w nocy, potem udali się do fabryk. Co tam się wydarzyło, tego nie wiem. Ale papy więcej nie oglądałam żywego.
Ale jak to?
Ja resztę dopowiem, panno Bocheńska.
Dziękuję, panie majstrze.
A więc, gdy rano zaszedłem do fabryk, znalazłem pana Bocheńskiego siedzącego przy warsztacie. W pierwszej chwili pomyślałem, że zasnął. Gdy jednak zacząłem go rozbudzać, dojrzałem ranę na jego skroni. Wtedy spostrzegłem, że pan Bocheński nie żyje.
Boże drogi.
A ten młody człowiek, to on był sprawcą tej zbrodni.
Ach, panie Lipski, tego nigdy się nie dowiemy. Przepadł jak kamień w wodę. Kim był, komu służył, to tylko Bóg jedyny wie. Być może tym samym siłom, które i dziś nas dręczą.
Jak to?
Panie zawiadowco, proszę wspomnieć zamach na pana Strzeleckiego, napad na dwór i pomniejsze wypadki. Nie przypadek te spowodował, ani dziwne zrządzenie losu.
Panie Jacku, musi pan wiedzieć, że gdy papa umarł, sama zostałam z fabrykami i długami.
No tak. Niełatwo znaleźć poważnego człowieka, który zechciałby robić interesy z samotną kobietą.
W tym się pan nie myli. Gdyby się o tym zwiedzieli papy wierzyciele, stałabym się niechybnie ich ofiarą.
Ach, panie zawiadowco, obie znalazłyśmy się w strasznym położeniu.
Cały majątek i fabryki poddano by pod licytację i rozgrabiono.
Nic nie zostałoby z fortuny Bocheńskich.
Cóż więc było robić? Więc uradziliśmy wspólnie z tu obecnymi, że śmierć papy w sekrecie zachowamy.
Wszystkim, którzy o niego wypytywali, mówiliśmy, że pan Bocheński w interesach wyjechał.
Powoli na nowo fabryki zaczęły przynosić dochody. Te niestety w całości szły na spłatę wierzycieli.
Och, niełatwe to były dla nas chwile. Żadnej nowej sukni, modnego kapelusza.
I siano zamiast tytoniu.
Dziś jednak wszystko to już za nami.
A jaka w tym wszystkim rola pana Strzeleckiego?
Był tym, z którym papa najczęściej listy wymieniał.
On to, zaniepokojony brakiem odpowiedzi od pana Bocheńskiego, pewnego dnia nas odwiedził.
Wtedy też dowiedział się o jego śmierci. Ja zaś o pracach, które wspólnie prowadzili. Wszystko to jednak w tajemnicy trzymałam, aż w końcu postanowiłam, że papy pracę pokończę z pomocą Katarzyny i pana Kiery.
Ja zaś, przeglądając zapiski pana Bocheńskiego, uznałem jednak, że do prac tych potrzeba fachowca, nie byle jakiego. Nie tylko znającego się na hutniczej robocie, ale i biegłego w dzisiejszej nauce.
Wtedy też pan Strzelecki zasięgnął wiadomości, by znaleźć właściwego człowieka.
A te wszystkie listy, korespondencja od Bocheńskiego?
<laughs> To nasze były sprawki.
I panny Bocheńskiej.
Więc to ty, Anno, ze mną korespondowałaś.
Tak. I przyznam, że lepszego fachowca zatrudnić nie mogłam.
Boże drogi, tyle sekretów, tyle wysiłków. Ach, Anno. A oto moja tajemnica. Kocham panią.
<laughs> Te tajemnice dawno temu już poznałam. I ty, Jacku, jesteś mi bliski.
<laughs> Przepraszam, panno Bocheńska, ale musimy wracać do Maleńca. Wkrótce do nas przybędą.
Kto taki?
Nasi przyjaciele.
Był to kolejny odcinek słuchowiska Krew i żelazo. Wystąpili Paweł Deląg, Anna Antoniewicz, Andrzej Cempura, Teresa Bielińska. Scenariusz Maciej Chłopek, reżyseria Magdalena Galas-Klusek, realizacja Michał Pastuszka, Tomasz Tamborski. Konsultacja naukowa profesor Jerzy Szczepański. Produkcja Polskie Radio Kielce.